Hej, tu Adam. I kto?
Kinga.
<laughs> Witam na naszym kanale, a dzisiaj będziemy prezentować masę solną. Na razie chodźmy do kuchni, pokażę, jak ją przygotować. Tutaj mamy szklankę soli, szklankę zwykłej mąki, pół szklanki mąki ziemniaczanej i 3/4 szklanki wody. Teraz wszystko będziemy mieszać. Na początku suche składniki wsypujemy do miski i wstępnie mieszamy. Następnie dolewamy do tego wodę i teraz trzeba to dokładnie wszystko połączyć. Tu już warto wszystko to już dalej ręcznie ciasto całe zagniatać. Jak jest trochę za suche, to warto właśnie dolać jeszcze odrobineczkę wody. I tu trzeba dokładnie całość wyrobić. Wstępnie wyrobione ciasto warto odłożyć, zawinąć w folię, żeby nie wyschło, żeby trochę odpoczęło. Następnie ja tutaj będę trochę barwił też tą masę. Dzielę na kilka porcji. Następnie będę dodawał różnego rodzaju barwniki. Tu na przykład można na żółto zabarwić, dodając kurkumę.
Można też użyć takich zwykłych barwników spożywczych do czegoś takiego. Też należy wszystko zagnieść. Jeśli chodzi o naturalne barwniki, można też użyć chociażby słodkiej papryki, to na czerwono będzie też zabarwione. Jak zauważyłem, to właśnie barwienie tymi naturalnymi takimi przyprawami powoduje to, że samo ciasto się robi troszeczkę bardziej takie rozpadające się, ale to nie przeszkadza w takiej zabawie z dzieckiem.
Koleki. Koleki. Koleki.
Tu już mamy przygotowane na razie małe kuleczki, bo mała tak sobie zażyczyła. To proszę bardzo. Chcesz się dalej tym bawić? To proszę, wejdź do rączki.
Tak. Nie. Na daleko. Na daleko. Na daleko.
Na stoliku leżą. Możesz zrobić na przykład z takiej kuleczki, możesz zrobić placuszek. Zobacz.
Placuszek. Placuszek.
Placuszek taki.
Placuszek taki. Kinga miała taki. Kinga miała taki.
Tak.
Taki.
Można też zrobić inne rzeczy.
Inny.
Można na przykład zrobić zamiast placuszka to taki wałeczek.
Taki wałeczek.
A z takiego wałeczka można na przykład zrobić obręcz. Zobacz.
It, biet. It. Nie. Nie.
Placuszek zrobiłaś? Zobacz, ty sama zrobiłaś placuszek zielony.
Placuszek się.
Placuszek zielony.
Placuszek zielony. Tata, nie. Tata, nie.
Tata nie robi, sama zrób. O, zobacz, widzisz, już robisz coś innego.
Zielony też.
Ślicznie.
Zielony też. Żółty też.
Moim zdaniem taka masa solna jest bardzo fajna dla dziecka, żeby właśnie uczyło się zabawy później z plastelinami i innymi tego typu rzeczami. To jest o tyle, że to jest wszystko zasadniczo nietoksyczne, więc wszystko jest bardzo fajne. Tu można też porozrzucać, się nic z tym nie dzieje, jeśli o to chodzi. Więc warto takie coś dziecku przygotować. Jeśli się podobał odcinek, to oczywiście zachęcam do subskrybowania tego kanału. Jeśli macie jakieś pytania, komentarze, to oczywiście zostawcie na dole. I do zobaczenia następnym razem. To na razie. Hej!
Papa.
Pa, pa!